Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, bardzo ważny odcinek. Oglądajcie i słuchajcie do końca, bo dowiecie się na przykład, jak wygrać paczkę od Supercella, ale i nie tylko. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem tysiąc lajków, tysiąc łapeczek, to losujemy paczkę już jutro. Jeśli nie, no to będzie to jakiś inny termin. To jeszcze nie będzie wszystko, bo oczywiście odbierzemy sobie również punkty sezonowe. No i zobaczymy, powiem wam, co będę próbował zrobić w kolejnym sezonie. Zapraszam na odcinek. Jak widzicie zresztą sami, mi się udało wbić tysiąc sto osiemdziesiąt jeden, to był mój rekord, jeśli się nie mylę, na Amber. Na początku było fajnie, ale potem zaczęło się robić naprawdę niefajnie, bo było same Amber i same tryhardy, więc ja już odpuściłem. Po pierwsze nie miałem czasu, a po drugie może mi zabrakło odrobinę skilla, ale wydawało mi się, że w tych pierwszych dniach bym bił. Ja jestem w CodeMagic jeszcze, ale pamiętajcie, mamy nasz klanik kodveni, do które, którym jestem drugim kontem i tam będę e, jak najbardziej też. Tutaj jeszcze czekamy na punkty sezonowe, pewnie za minutkę czy dwie, jak nie to od razu i tak wam pokażę punkty, więc nie musicie daleko przewijać. E, w każdym razie to wygląda tak. To jest oczywiście nasz klubik, który mamy e, otwarty i zapraszam do niego, bo tutaj też będą się działy e, różne fajne rzeczy już niebawem. No dobra, może za tydzień albo dwa, ale w każdym razie będą, bo będziemy robić mini turnieje tutaj w naszym klubie. Ja jeszcze posiedzę trochę w CodeMagic, ale potem zamierzam oczywiście już do was przyjść. No i zobaczymy, czy w tym sezonie będę w stanie odblokować kolejne mega skrzynki. Jak tutaj widzicie, dwadzieścia siedem tysięcy była ostatnia. Mój rekordzik dwadzieścia siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć. No i oczywiście chciałbym w tym sezonie wbić dwadzieścia osiem tysięcy. Ale teraz informacja jeszcze zanim będą te punkty i jak odebrać paczki, bo to jest mega ważne. Jak odebrać paczkę od Supercella? Wystarczy, że macie subskrypcję na publiczne, na moim kanale, na jednym i na drugim kanale. I to właściwie wszystko, bo losowanie będzie niebawem. Także zapraszam serdecznie. Mamy tą paczkę od Supercella, tak, tą fajną, mega, bardzo drogą paczkę od Supercella spośród wszystkich widzów. Jedna paczka będzie spośród wszystkich wspierających, więc wiecie, jeśli tutaj wspieracie mnie na YouTubie, nawet za opcją tą za dwa złote, nieistotne, będziecie brali w losowaniu kolejnej paczki od Supercella, a jedną paczkę wybiorę spośród moich najbliższych wspierających, którzy są moderatorów wspierających, wybiorę listę bodajże dziesięciu osób i wylosuję i też dostanie jedną paczkę. W tym sezonie raczej na pewno będę chciał wbijać Tika, albo będę chciał wbijać może Bea jeszcze i może Colette. Zobaczymy. Chociaż Sandy też mnie korci. E, mówimy tylko o poziomie tysiąca e, puszek, a nie tysiąc dwieście pięćdziesiąt, bo na to na razie na pewno czasu nie mam. I teraz przechodzimy na punkty sezonowe. Koniec zanudzania. Lada sekunda powinien się odpalić. Tak jest, mamy już trzysta sześćdziesiąt.
E, no liczę, że będzie koło sześciu tysięcy, chyba siedem tysięcy nie będzie, bo już kiedyś coś podobnego miałem. Wszystkie postacie wbiłem mniej więcej na sześćset, żeby były. Ale przelatuje szybciutko. sześć tysięcy, sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt. Prawie rekord, a właściwie może nawet rekord. siedem tysięcy jeszcze w każdym razie nie miałem. No i zobaczmy, ile było tutaj za Amber. Zobaczmy, ile było za Amber. Chyba z trzysta sześćdziesiąt, tak jest. trzysta sześćdziesiąt za Amber. No to w sumie nie jest źle. Eee, bo teraz tą Amber będzie mi bardzo łatwo dobić. Tak naprawdę ona nie straciła dużo, więc zobaczcie, jak to fajnie jest trzymać postacie na wyższym poziomie, bo w sumie dobić te postacie później nie jest taka tragedia. Natomiast no wbić oczywiście na tysiąc to nie jest taka łatwa sprawa. E, zależy jaki jest brawler. No i dobra, i to by było tyle. Napiszcie w komentarzach, ile wy macie, ile wy dostaliście star pointsów w tym sezonie. No i nie zapomnijcie, tysiąc łapek wbijacie pod tym odcinkiem, to losujemy tą paczkę od Supercella dla widzów już jutro. Jeśli nie wbijecie tysiąca łapek, to oczywiście, e, wybiorę jakiś inny termin, albo może oddam tą paczkę dla kogoś innego. Zobaczymy. tysiąc łapek to minimum kompletne. A to właściwie tyle, teraz się z wami żegnam, nie będę was przynudzał żadnymi grami, pamiętajcie, już jutro mamy e, Monte, do którego serdecznie zapraszam, tam chyba już są zapisy zapełnione, ale będą jeszcze kolejne okazje, także zapraszam, bo będzie się odbywało na kanale Veni Gaming Extra. Najprawdopodobniej, chyba że coś ulegnie zmianie, także no cóż, żegnam was, do zobaczenia, do następnego odcinka, pa pa!
Veni Gaming Team!